W nowy rok media obiegły smutne wieści. Nie żyje Marek Krzykacz Pawłowski, lubiany gwiazdor jednego z programów telewizyjnych. Internauci składają kondolencje. W środowe popołudnie do mediów dotarły informacje o tym, że legenda teleturnieju 1 z 10, Edward Rakrzewski nie żyje. Pokonał go silny przeciwnik, jakim był koronawirus. W piątek okazało się, że nie jest to jedyna gwiazda polskiej telewizji, która zmarła w ostatnim czasie. Marek Pawłowski, gwiazda złomowisko.pl, nie żyje. Kim był znak zapytania. Od 5 lat na antenie Discovery Channel jest nadawany serial telewizyjny Złomowisko.pl. Produkcja cieszy się ogromną popularnością. Dowodem może być fakt, że trzy pierwsze odcinki czwartej edycji oglądało średnio 218 tysięcy widzów. Stanowiło to najlepszy wynik oglądalności polskiego programu w historii wspomnianego kanału telewizyjnego. Do tej pory wyemitowano 11 sezonów, w których trakcie widzowie wraz z bohaterami wybierają się na złomowiska. Niestety w piątek dotarły do nich smutne wieści. Nie żyje Marek Pawłowski, jeden z uczestników, którego widzowie znali lepiej pod pseudonimem Krzykacz. Te smutne wieści przekazano na Facebooku. Właśnie tam pojawiło się czarno-białe zdjęcie, a także krótki komunikat. Mareczku, zawsze będziemy o tobie pamiętać. Wiadomość pogrążyła fanów Pawłowskiego w żałobie. W komentarzach składają rodzinie kondolencje, a także dzielą się swoimi wspomnieniami. Podziwiam cię gościu, mimo swojej choroby i nadwagi pracowałeś lata fizycznie zbierając złom, miałeś problemy zdrowotne, mimo to utrzymywałeś rodzinę i nie czekałeś, aż ktoś da pieniądze za darmo, to jest prawdziwy przykład głowy rodziny. Szacunek dla ciebie. Będzie nam ciebie brakować. Bardzo smutna wiadomość, po mojemu był ikoną tego programu, nie zawsze mu chodziło o kasę tak jak całej reszcie.
Dla mnie zasługuje na szczególne uznanie. Ogromna strata. Złomowisko już tyle sezonów i to właśnie dzięki niemu. Sam wam nakręcił popularność. To dzięki niemu złomowisko jest tak popularne i macie tylu widzów. Marek Krzykacz Pawłowski zmarł w czwartek, 31 grudnia 2020 roku. Przyczyny śmierci nie zostały podane do publicznej wiadomości. Rodzinie składamy serdeczne wyrazy współczucia.